Witam wszystkich na moim kanale Zielona Alternatywa. Dzisiaj pierwszy filmik z głosem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I dzisiaj pierwszy filmik, debiut o trawach ozdobnych, których w moim ogrodzie jest całkiem sporo. Także zaczynamy od miskantów. To jest miskant Rotsilber, czyli czerwone srebro. On był posadzony u mnie w 2017 roku, czyli to jest czwarty rok w moim ogrodzie. Tutaj akurat są dwie sztuki, które praktycznie się zrosły i one naprawdę wyglądają całkiem, całkiem okazale. To jest miskant, który nie jest zbyt wysoki. On osiąga u mnie mniej więcej 150 cm i dosyć dobrze się rozrasta. Także jeżeli ktoś nie chce mieć bardzo wysokiej trawy, ale takiej rozrastającej się solidnie wszerz, to właśnie polecam Rotsilber. On ma rzeczywiście takie czerwone, nawet wpadające w brąz kwiatostany. Dzisiaj jest taka pogoda trochę mroźna, to znaczy rano był przymrozek, a teraz jest ledwie, ledwie powyżej zera. Wiatr jest taki średni, dlatego one jeszcze nie są takie puszyste. Poza tym, jak widać, te krzaki jeszcze są trochę zielone. One dopiero za kilka tygodni całkiem zbrązowieją i to będzie zupełnie słoma. Natomiast teraz jeszcze są zielone, więc nie przebarwiły się zupełnie. Tak jak nazwa wskazuje, to jest takie właśnie czerwone srebro. Teraz widać ładnie to na liściach. One są takie z lekkim zabarwieniem, takim bordo. Pod słońce to nawet wygląda jak trochę czerwone. No i te pióropusze są takie srebrzysto-czerwone. Z tym, że kiedy one zaschną, to praktycznie one też jaśnieją, tak jak wszystkie inne. I aż takiej dużej różnicy nie ma. Tutaj ładnie widać takie ząbkowanie na jednym pióropuszu. Ale tak naprawdę z daleka nie jest ono zbyt widoczne i kiedy trawy wyschną, to nie jest jakaś cecha charakterystyczna. Te pióropusze przewieszają się, ale nie są aż takie długie. Także spokojnie przy takiej wietrznej pogodzie one nawet trzymają pion. To kolejny miskant, Malepartus. Malepartus jest u mnie najwyższy. Przez to, że ja mam około 160 cm, to tutaj muszę go filmować od dołu. U mnie osiąga praktycznie 2 metry. Bardzo zdrowo rośnie. I jeżeli ktoś ma jakieś obiekcje i boi się uprawiać trawy, to Malepartus spokojnie może być na początek, tak na rozruch.
Dobrze rośnie na wysokość, bardzo ładnie też się rozkrzewia. W porównaniu z Rotsilberem on ma takie bardziej zielone, wpadające w pomarańcz liście. I one tego koloru bordo mają trochę mniej, jest jaśniejszy. Kwiatostany też o tej samej porze, bo dzisiaj w jednym momencie to filmuję. One są takie beżowe, ale niezbyt jasne, że na pewno są troszkę jaśniejsze od Rotsilbera. To nadal jest Malepartus. Tutaj w grupie rosną 3 sztuki. I co ciekawe, u mnie w tych grupach zawsze ten okaz, który rośnie od strony północnej, jako pierwszy się przebarwia. I właśnie to jest ten, który już jest najbardziej słomkowy. Natomiast te, które są bardziej od południa, jeszcze są zielone. Ale myślę, że za tydzień, dwa już wszystkie będą zupełnie słomkowe i wtedy nie będzie w ogóle różnicy widać pomiędzy odmianami, jeżeli chodzi o liście i o kolor łody. A to już Silberfeder. Silberfeder jest często przeze mnie spotykany w szkółkach. Dla mnie to jest taka odmiana trochę pośrednia między Malepartusem a Rotsilberem. Nie jest taki wysoki jak Malepartus. Może jest ciut bardziej taki właśnie wpadający w bordo, kiedy się przebarwia. Natomiast te kwiatostany, one nie różnią się niczym specjalnym od Malepartusa. Kiedy wysychają, one właśnie z takiego brązowawego przebarwiają się na taki lekki beż, troszkę z bielą, ale też nie są takie super białe. I też tutaj są 3 sztuki. I ten okaz, który rośnie najbardziej na północ, jest właśnie już najbardziej przebarwiony, bo najbardziej dojrzały. Natomiast dwie pozostałe sztuki sadzone tego samego dnia, z tej samej szkółki, są jeszcze zielone. No, ale one za jakiś czas też dogonią tego pierwszego. A to już miskant Kleine Fontane. To jest miskant, który u mnie bardzo się odróżnia od pozostałych. I tak naprawdę w momencie, kiedy zaczyna kwitnąć, kiedy już przekwita, to on z grupy się zdecydowanie wyróżnia. Jak widać, te pióropusze są praktycznie białe i on bardzo wcześnie zaczyna kwitnąć. W momencie, kiedy jeszcze Malepartus na przykład jeszcze się niezbyt dobrze rozwija, to on już wcześniej kwitnie, wcześniej się przebarwia. I taki to właśnie efekt daje w ogrodzie. Bardzo ładny kontrast z bylinami. Tutaj jeszcze widać, że werbena kwitnie, ale już były pierwsze przymrozki, więc niedługo już nic zielonego tutaj nie będzie. Ale Kleine Fontane właśnie polecam tam, gdzie potrzebujemy czegoś do kontrastu. I nawet on ładnie kontrastuje z innymi miskantami, dlatego że on już jest biały, kiedy inne odmiany jeszcze są takie zupełnie brązowe, beżowe.
A to odmiana Graciela. Mam jedną sztukę tej odmiany. Szczerze mówiąc, nie widzę jakiejś takiej cechy charakterystycznej, która by bardzo ją odróżniała od innych miskantów. Tym bardziej, że zwykle mam kilka sztuk tej samej odmiany, żeby jakiś wspólny mianownik mieć. Natomiast tutaj jest jedna sztuka i nie wiem, czy ona tak zachowuje się normalnie, czy po prostu u mnie, przez to, że rośnie troszkę w zaroślach, jest taka bardziej delikatna. Te pióropusze są, ale to nie jest taka zbita masa jak u innych. Pióropusze też nie są zbyt długie, więc one właśnie trzymają pion. Ale tak jak mówię, ona u mnie troszkę jest w zaciszu, trochę jest schowana między innymi roślinami, więc nie wiem, czy to tak naprawdę ją wyróżnia. Ale w grupie bardzo podobna jest z daleka do Malepartusa. A też Kleine Silberspinne. Też odmiana, która jakoś nie ma takiej cechy bardzo odróżniającej od pozostałych. Nie jest bardzo wysoki, ale też jest wyższy od Kleine Fontane. Jeżeli chodzi o kolor i przebarwienie, bardzo podobny jest do Malepartusa. Z tym, że wydaje mi się, że te kwiatostany są troszkę delikatniejsze, bardziej ażurowe i ciut krótsze. Natomiast w grupie bardzo podobny jest właśnie na przykład do Silberfedera. O i tak Kleine Silberspinne wygląda z bliska. Na razie są te kwiatostany dosyć bordowe, natomiast widać, że już się robi wietrznie i one się przesuszają i przy suchej pogodzie będą się robić coraz jaśniejsze. A tutaj jeszcze z daleka Kleine Fontane i z tyłu widać Malepartusa właśnie, o tutaj centralnie jest Malepartus. Widać, jaka jest różnica w kolorze właśnie i też w wysokości. Malepartus z tyłu jest najwyższy, natomiast Kleine Fontane z przodu jeden z niższych, bardzo ładne, jasne pióropusze. A to już trzcinnik ostrokwiatowy Overdam. Robiłam niedawno wpis o nim na moim blogu. Teraz już jest bardzo przesuszony, te słomki są bardzo delikatne, ale tak jak pisałam, on bardzo ładnie się trzyma w pionie, pomimo że są wichury non-stop, jakieś burze i opady. Tam oczywiście pojedyncze słomki są tutaj połamane, wiadomo. Natomiast z daleka on cały czas ładnie wygląda, jest bardzo dekoracyjny. O tej porze roku na pewno jest bardziej ażurowy, ale bardzo fajnie kontrastuje z miskantami, bo jest właśnie już dużo jaśniejszy i bardziej taki delikatny. No tutaj też na pierwszym planie trzcinnik Karl Förster. Ja mam akurat sadzone grupami po 6 sztuk. Tutaj wygląda, jakby były 3, natomiast to jest 6 sztuk. I z tyłu właśnie jest Malepartus. Także bardzo fajna kompozycja. O, właśnie teraz widać przy wietrze. Trzcinniki są takie ażurowe, bardzo delikatne. Natomiast z tyłu jest zupełna ściana z miskantów.
A tu już niższe piętro traw, rozplenice, czyli penisetum. A ona u mnie stanowi niższe piętro właśnie w stosunku do trzcinników i do miskantów. Rozplenica jest bardzo znana i bardzo często jest w szkółkach. U mnie są okazy z 2017 roku, więc już są zupełnie takie duże, nawet za duże niektóre dziele na wiosnę. To, co się ostatnio wydarzyło, takie dosyć dziwne, to one bardzo słabo kwitną. Nie wiem, czy to jest efekt starości, czy tego, że to było dosyć sucho. Już w tym roku kwitną całkiem przyzwoicie i tak w porównaniu z zeszłym rokiem, bo w ubiegłym roku w ogóle na przykład na tym okazie nie było. I tu właśnie rozplenica, czyli penisetum z rozchodnikami i z jeżówkami. Fajnie wygląda o tej porze roku, bo jest bardzo jasna. Kolorem przypomina teraz trochę trzcinniki. Więcej ma troszkę zieleni, ale też jest tak ażurowa i tak delikatna jak trzcinniki. Oczywiście te pióropuszki, one z czasem oblecą, to jest wada, można powiedzieć, ale później całe krzaki jeszcze zostaną przez całą zimę i one będą takie złoto-żółte, takie złociste wręcz jak słoma. Bardzo ładnie będą wyglądały całą zimę. A to już molinia variegata. Molinia, która od wiosny praktycznie do lipca jest niezauważalna, dlatego że i przy bylinach czy przy innych trawach zawsze coś fajniejszego, innego się dzieje w ogrodzie. Natomiast we wrześniu, w październiku to właśnie molinia, ona dopiero wchodzi w tą najlepszą swoją fazę kwitnienia, wtedy jest najbardziej dekoracyjna. Ona jest bardzo delikatna. Tak jak fontanny małe są te właśnie jej kłosy. Natomiast z daleka bardzo ładnie wygląda na przykład na tle iglaków i na tle innych bylin, bo aż świeci po prostu na rabacie, szczególnie jak świeci słońce. To właśnie ten efekt jest jeszcze, jeszcze lepszy. I to właśnie molinia w towarzystwie tui danika bardzo ładnie ze sobą grają. Teraz molinia lekko się pokłada, ale właściwie do wiosny trzyma pion. I z tyłu jest budleja Dawida Blue Chip. Ona jest taka dosyć zwarta i długo trzyma liście. I na jej tle bardzo fajnie prezentuje się właśnie molinia. U mnie rośnie w dwóch rzędach molinia, w takim półokręgu. Właśnie, to są dwa rzędy. I wprowadza na pewno taki element delikatności.
A to już ostnica, czyli stipa. Trawa, która jest bardzo łatwa w uprawie, bardzo wdzięczna. I o tej porze roku to jest naprawdę spore urozmaicenie każdej rabaty bylinowej, bo wiadomo, że byliny w tym momencie już są zupełnie stare i niektóre nawet już kompletnie zanikają. Natomiast ostnica teraz jest praktycznie biała. Bardzo ładnie kontrastuje i z iglakami. Tutaj akurat jest cis. I kontrastuje nawet ładnie tutaj z podłożem. Ale fajnie wygląda na przykład w towarzystwie innych traw, jako takie najniższe piętro. No i proszę bardzo, tutaj ostnicę. Z tyłu jest penisetum, czyli rozplenica. Tu jeszcze mam kilka molini, ale one są słabo widoczne, bo są tegoroczne, jeszcze przeze mnie podzielone przy sadzeniu, więc dopiero za rok będą ładne. Natomiast tutaj pomiędzy tymi ostnicami są byliny, które sadziłam w tym roku, bo to jest nowa rabata. Tutaj na przykład są dzwonki, tutaj na przykład jest rdest, który był wczoraj przeze mnie wycięty, bo był już niezbyt ładny. No jeszcze róża tutaj się trafiła. Jest jedyna róża, która tutaj jest. Wiele bylin, które jeszcze nie są zbyt okazałe, dlatego że one jeszcze nie spędziły u mnie roku. Natomiast na ten moment przejściowy, żeby ta rabata nie świeciła pustkami, to ostnica to jest fajne wypełnienie. Tym bardziej, że ona sama się sieje i te rośliny, które tutaj są, to są wszystkie okazy rozsadzone przeze mnie z innych części ogrodu. Tutaj jeszcze widok od dołu, z drogi na całą rabatę i właśnie tutaj widać molinię. To jest właśnie takie fajne ujęcie, jak molinia potrafi rozświetlić całą grządkę. Z tyłu są rozchodniki, a na końcu są perowskie. I ta molinia bardzo ładnie kontrastuje, bo jest taka żółta, jaśniutka. A to znowu ostnica. To są wszystko samosiejki. Z innej części ogrodu się tutaj przyplątała najpierw jedna, a później dwie. I właściwie rok temu one pierwszy raz tutaj się pojawiły, a w tym roku to już dałam im spokój i one się rozsiały same. Fajnie to wygląda. To jest wzdłuż drogi. Szczególnie o tej porze roku właśnie. O, teraz kiedy jest wiatr, to wygląda najlepiej.
A to jeszcze widok z dołu. Tutaj oczywiście jest ostnica. To też jest ostnica. Natomiast tutaj właśnie widać penisetum, czyli rozplenicę. Z tyłu jeżówki zaschnięte. Trzcinniki z tyłu. Miskantów nie widać, bo jesteśmy trochę w dole. Natomiast właśnie tutaj penisetum teraz bardzo ładnie na pierwszy plan wychodzi, bo zaczęło jaśnieć. Tutaj jeszcze inne ujęcie ostnicy. Jak mówiłam, to jest fajny wypełniacz. Jeżeli mamy kilka ostnic w ogrodzie, na wiosnę spokojnie można rozmnożyć, rozsadzić. I bardzo ładnie wypełni puste przestrzenie, które mogą straszyć o tej porze roku. Ona będzie ładnie wyglądała nawet do wiosny. Tak wygląda z bliska. Trzeba uważać tylko, jak się wchodzi w jakimś ubraniu takim wełnianym albo jakimś delikatnym, dlatego że później można na swetrze czy na spodniach przynieść do domu masę właśnie tych nasion. O, tu właśnie jest ostnica z monardą. Monarda jest tegoroczna, ona jest jeszcze malutka, więc na razie może być spokojnie schowana, bo nie wygląda dobrze. Zresztą o tej porze i tak by nie kwitła, więc dobrze tutaj z ostnicą wygląda. To tyle na dzisiaj. Pierwszy filmik, pierwsze koty za płoty. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy to się da w ogóle oglądać i słuchać. Do zobaczenia.